Witam. Dzisiejszy film będzie poświęcony tematyce pomiaru impedancji pętli zwarcia. Jest to kolejny z pomiarów z zakresu ochrony przeciwporażeniowej, który wykonujemy zarówno podczas badań instalacji zarówno odbiorczych, jak i okresowych. Dzięki temu pomiarowi możemy mieć pewność, czy w przypadku uszkodzenia izolacji, tutaj mam na myśli doziemienie, podczas pomiaru pętli zwarcia między przewodem fazowym a przewodem ochronnym, kiedy mamy, to jest jeden z wariantów, czy wyłączenie zasilania nastąpi w odpowiednio krótkim czasie. Jest to dlatego ważne, bo w takiej sytuacji pojawia się nam napięcie fazowe na obudowach, co może urządzeń, co może grozić porażeniem. I również można wykonać pomiar impedancji pętli zwarcia między przewodem fazowym a przewodem neutralnym, co z kolei ma znaczenie dla równie szybkiego wyłączenia zasilania w przypadku zwarcia między żyłą fazową neutralną. No i tym samym czy zabezpieczenie zadziała odpowiednio szybko. Jest to ważne dlaczego? Bo otóż pętla zwarcia LN pokazuje wartość prądu, przy którym zadziała nam wyłącznik nadmiarowo prądowy. W przypadku pętli zwarcia LPE, no tutaj mamy niejako dwa przykłady. W układzie sieci TN, no to mierzymy dla wyłącznika nadprądowego, można też różnicowo-prądowego. Dla układu TT, no tutaj głównie wyłącznik różnicowo-prądowy, ponieważ pętla zwarcia zamyka się przy LPE, zamyka się przez ziemię, ma wartość kilku ohmów. Gdybyśmy poprzestali na wyłączniku nadmiarowo prądowym, to by praktycznie nigdy nie wyłączyło. No ale można się zabezpieczyć przed pojawieniem się niebezpiecznej różnicy potencjałów przez wykonanie połączeń wyrównawczych. No to już, żeby nie przedłużać, przejdziemy sobie za chwilę do praktycznego wykonywania pomiarów. Ja sobie jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, że Co niektórzy elektrycy mówią, że dzięki pomiarowi pętli zwarcia LPE możemy rozpoznać układ sieci. No bo otóż w prawidłowej, no nie jest to do końca prawda. I układ sieci najlepiej w danym budynku najlepiej sprawdzać albo to na umowie o przyłączenie, albo dzwoniąc do zakładu energetycznego, bo na przykład układ TN będzie miał w przybliżeniu zarówno dla LN, jak i LPE pętla zwarcia będzie miała bardzo zbliżone wartości. LPE może mieć wartość mniejsze, nieznacznie jeżeli będziemy mieć jakiś rozbudowany system uziemień czy połączeń wyrównawczych. No, dla układu TT niby pętla zwarcia ma wartość kilka ohmów, ale może to być patologiczna sytuacja, gdzie będzie jakieś uszkodzenie w układzie TN. Układ TT niby nieskończoność, ale to może być również przerwa w przewodzie PE w pozostałych układach. Ponadto może się zdarzyć, że w sieci zasilającej TT, ja mówię o sieci, która nam doprowadza prąd ze słupa do budynku, a może się zdarzyć, że będzie wykonana błędnie instalacja wewnętrzna w układzie TN. No i nie wykryjemy w ten sposób. Dlatego tak ważne jest sprawdzanie tego w zakładzie energetycznym. Należy pamiętać jedno. Z sieci zasilającej TT budynek można konfigurować sieć jego zasilającą w układzie tylko TT. Jeżeli mamy sieć zasilającą TN, instalacja wewnętrzna budynku może być wykonana zarówno w systemie TN, jak i w systemie TT. No, to by było tyle. Teraz pokażę aspekt praktyczny wykonywania pomiaru impedancji pętli zwarcia. Wykonamy sobie najpierw pomiar zwarcia LPE. Użyję, ponieważ instalacja jest zabezpieczona wyłącznikiem różnicowo-prądowym, użyjemy tego w trybie RCD, aby nie zaprowadzić do zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego, bo mielibyśmy tutaj absolutne ciemności. Jak to tutaj sobie użyjemy adapter dedykowany do tego pomiaru dla uproszczenia całej procedury. Możemy aktywować pomiar przyciskiem start zarówno na adapterze, jak i przyciskiem start na mierniku. Tu już widzimy na wyświetlaczu symbol adaptera. No i tutaj pokazuje LPE, że nie mamy napięcia na przewodzie. Zatem zaczynamy. Wkładamy sobie adapter do gniazda.
Następnie tu mamy taką, aby powiedzieć, pineskę. Naciskamy sobie palcem dla sprawdzenia, czy nie mamy czasami napięcia na przewodzie PE. Pojawiłby się nam sygnał dźwiękowy, jeśli by coś takiego miało miejsce. Na razie nic się nam nie pojawia. Pojawił się nam w tym momencie wartość napięcia LPE i wciskamy sobie przycisk Start. Pomiar się dokonuje. Będziemy czekać na zakończenie. Ja w tym czasie jeszcze powiem, co mierzymy. Mierzymy w ten sposób sumę impedancji. No w zasadzie to jest impedancja ma składową rezystancyjną, jak i reaktancyjną. Mierzymy sumę tych wartości dla źródła zasilania. Dla źródła zasilania w przypadku pętli tej LPE, no właśnie, skończę najpierw mówić. Pętla będzie się w tym układzie zamykała od punktu neutralnego źródła zasilania, przechodzi przez ziemię do uziomu roboczego instalacji, dochodzi do gniazda i wraca przewodem fazowym z powrotem do źródła zasilania i mierzymy sumę rezystancji, impedancji wszystkich elementów tej pętli, czyli tu będzie przewód fazowy od źródła zasilania, rezystancja uziomu, rezystancja od ziemi na tej odległości między uziemieniem ochronnym a roboczym, rezystancja transformatora. W tym przypadku uzyskaliśmy no właśnie wartość, akurat mi się zgasła, no cóż, zdarza się, zrobimy jeszcze raz. I ona wyjdzie kilka, kilkanaście ohmów. Należy tutaj pamiętać, że wartość ta będzie silnie zależała od pogody, od stanu wilgotności gleby, od rodzaju gleby. Czy to będzie jakaś gleba gliniasta, piaszczysta, czy pomiar dokonywaliśmy przed deszczem, czy po jakimś długim okresie suszy. No właśnie już się nam kończy. W tej chwili uzyskaliśmy wynik 13,38 ohma. No żeby to wyliczyć, będę o tym mówił w osobnym filmie, jak interpretować wyniki. Co to znaczy? No jest to na pewno wartość dobra, bo tutaj, żeby wyliczyć, używamy wzoru RA, gdzie jest to suma wartości rezystancji przewodu ochronnego i rezystancji uziemienia razy prąd wyłączający urządzenia zabezpieczającego w wymaganym czasie musi być mniejszy od napięcia dotykowego dopuszczalnego długotrwale. Najczęściej jest podawane 50 V, ale proszę pamiętać, że może mieć to różne wartości w różnych pomieszczeniach. W warunkach normalnych 50 V. W pomieszczeniach o zwiększonej wilgotności będzie to 25 V.
Na przykład będziemy mieć wannę jacuzzi, tam będzie wartość dopuszczalna tylko 12 V. I należy o tym bezwzględnie pamiętać, bo i zawsze przyjmujemy najostrzejsze kryteria dla danego obiektu, no bo niestety nie może być 50 V dla wanny. I również wartość ta dopuszczalna zależy od ilości wyłączników różnicowo-prądowych zainstalowanych w sieci. No tutaj jeżeli będzie układ TT, najczęściej zdarzy się nam wyłącznik selektywny, jeżeli instalacja jest prawidłowo wykonana na całość instalacji. Wtedy przyjmujemy wartość prądu zadziałania tego wyłącznika selektywnego, głównego na całość. No ale na ten temat będzie jeszcze poświęcony osobny film. W tym wypadku wykonaliśmy sobie pomiar pętli zwarcia LPE. Teraz wykonamy pomiar zwarcia pętli LN, czyli musimy wyłączyć sobie adapter z gniazda i przełączyć miernik na zakres LN. I wkładamy sobie adapter do gniazda. Wyświetla nam się napięcie pomiędzy przewodem fazowym a neutralnym. Miernik jest gotowy do pomiaru. Ja dla odmiany teraz nacisnę sobie przycisk start na adapterze. Chwilę czekamy. Uzyskaliśmy już wynik. Jest to wynik 1,06 ohma. No, jest to wiadomo, wynik jest mniejszy, dlatego że pętla jest w całości metaliczna. Ale żeby to ocenić, musimy mieć całość instalacji rozrysowaną, bo ocenienie takiego pojedynczego pomiaru no jest niemożliwe. I teraz my musimy, żeby to zrobić, należy znać charakterystykę działania zabezpieczenia. Tutaj mamy zabezpieczenie wyłącznikiem nadprądowym B16. Co on nam daje? Wyłączanie przy prądach od 48 do 80 amperów. I dzielimy teraz sobie wartość napięcia 230 V przez 80 amperów, co nam daje maksymalną dopuszczalną wartość pętli zwarcia, ale należy pamiętać również o współczynnikach korekcyjnych. I tutaj będzie to 0,9 dla takiego obwodu rozdzielczego lub 2/3 dla głównej wewnętrznej linii zasilającej lub obwodów, w których czas wyłączania jest dłuższy, czyli do 5 sekund. To byłoby, jeśli chodzi o ten pomiar, na tyle. Więcej informacji będzie pokazane na ten temat w kolejnych filmach. Dziękuję za uwagę.